Mam na imię Zolo i witam w cotygodniowym przeglądzie krypto. Zaczynamy. Microsoft przejmuje Activision Blizzard za 75 miliardów dolarów. Jest to największe przejęcie Microsoftu. Microsoft w 2016 roku przejął portal LinkedIn za więcej niż 28 miliardów dolarów. Prezes Microsoftu Satya Nadella wypowiedział się na temat przejęcia w ten sposób. Możemy zacząć marzyć, że przez metaversy mogę być dosłownie w grze, tak jak mogę być na sali konferencyjnej podczas spotkania z tobą. Ta metafora przełoży się na wielu płaszczyznach. Activision Blizzard stworzyło kultowe gry jak Call of Duty, Candy Crush, World of Warcraft, Overwatch. I również w temacie gier Netmarble ogłasza pracę nad pierwszą grą w metaversie. Netmarble to największy twórca gier mobilnych w Korei Południowej pod względem przychodów. W trzecim kwartale 2021 roku przychody Netmarble przekroczyły 506 milionów dolarów. Netmarble stworzyło grę Lineage 2 Revolution. Przychody z tej gry przekroczyły 1,5 miliarda dolarów. Netmarble stworzy grę Everyone's Marble Meta World. Jest to sequel ich gry planszowej, która miała więcej niż 200 milionów graczy. Międzynarodowa gra będzie w trybie Play to Earn, gdzie gracze będą mogli zarabiać wirtualną walutę, którą będzie można wymieniać na prawdziwe pieniądze. I również w temacie metaversu bank inwestycyjny Morgan Stanley w liście do inwestorów napisał, że w przyszłości wartość chińskiego metaversu może osiągnąć 8 bilionów dolarów. Morgan Stanley w liście do inwestorów napisał, że początkowa wartość chińskiego metaversu będzie miała około 4 biliony dolarów. Wraz z umożliwieniem w chińskim metaversie aktywności jak testowanie auta, pokaz nieruchomości czy nauczanie, ta wartość w przyszłości może osiągnąć nawet 8 bilionów dolarów. Centralny Bank Rosji rejestruje pierwszą firmę zarządzającą aktywami cyfrowymi. Atomize LLC będzie umożliwiać swoim klientom emitowanie cyfrowych aktywów finansowych, a także uzyskiwania nowych rodzajów aktywów w formie tokenizowanej. W czerwcu 2021 roku Atomize uzyskało finansowanie od rosyjskiego konglomeratu Interros. Współzałożycielem Interrosu jest Władimir Potanin. Pan Potanin jest znany jako drugi najbogatszy człowiek w Rosji, Białoruś zezwoli funduszom inwestycyjnym na zakup cyfrowych aktywów. Białoruskie Ministerstwo Finansów pracuje nad rezolucją, która umożliwi funduszom inwestycyjnym inwestowanie w aktywa jak kryptowaluty. Białoruś otworzyła drzwi dla kryptobiznesów w 2018 roku wraz z dekretem prezydenta Białorusi Aleksandra Łukaszenki o rozwoju cyfrowej gospodarki. Dekret ten wprowadzał ulgi podatkowe i zachęty dla firm związanych z cyfrowymi aktywami. I według rankingu adaptacji krypto Chainalysis w Europie Wschodniej Białoruś jest na trzecim miejscu po Rosji i Ukrainie. Intel oficjalnie wchodzi w kopanie kryptowalut. Bitcoiny są kopane głównie na chipach ASIC. Chipy ASIC są tworzone dla specyficznej pracy. Dwaj główni producenci chipów ASIC to Bitmain i MicroBT. Intel 23 lutego ma zaprezentować swój chip ASIC, który ma się nazywać Bonanza Mine. Chip ASIC Intela ma być ultra niskonapięciowy i energooszczędny. MicroStrategy kupiło 10 300 bitcoinów w czwartym kwartale 2021 roku. MicroStrategy 2 lutego opublikowało wyniki za czwarty kwartał 2021 roku. Prezes MicroStrategy Michael J. Saylor powiedział, że firma MicroStrategy jest w posiadaniu ponad 125 tysięcy bitcoinów. Wormhole zhakowane na 320 milionów dolarów. Wormhole to protokół, który umożliwia wymianę tokenów i NFT pomiędzy Ethereum i Solaną. A Solana ze względu na niższe koszty i prędkość zyskuje coraz więcej na popularności. Z Wormhole zostało skradzione Ethereum o wartości 251 milionów dolarów, Solana o wartości 47 milionów dolarów i USDC o wartości ponad 4 milionów dolarów. Deweloperzy Wormhole oferują 10 milionów dolarów hakerom za udostępnienie szczegółowych informacji na temat operacji hakerskiej i zwrot skradzionych kryptowalut. A Wormhole, jak sama nazwa wskazuje, miało dziurę nie tylko w nazwie, ale również w swoim protokole. I na koniec mem tygodnia. Mam nadzieję, że wiadomości z tego tygodnia Wam się podobały. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie.